Ok, zadanie dziewiąte, optyka taka okularowa, ja nie bardzo ją lubię, ale wykombinujemy pewnie odpowiedź. No więc mamy sobie rysunek i tu jest podobno model mikroskopu, jest obiektyw okular, jest też obiekt A B. No i mamy, w tym tutaj jest napisane, mamy skonstruować to, co widzimy patrząc naszym okiem w obiektyw. Jak to się, no tutaj jest opisane, że ten A B po przejściu przez obiektyw zmienia się w A B prime, no a po, po przejściu znowu przez okular po, po, robi się z tego A bis B bis, czyli z tymi dwoma kreskami i to widzimy. Więc mamy, i to jest opis tego, co tutaj widać. W zadaniu, jak się domyślacie, dziewięć jeden jest taka linijka narysowana, to chyba nowość, mamy używać linijki, czego ja oczywiście nie zrobię. Może zrobię, ale wam nie powiem. Yy, tak, no i, i będziemy się starali co zrobić? Wyznaczyć konstrukcyjnie i narysować ten obiekt A bis B bis, który powstaje z przedmiotu A B. Jak do tego podejść? Więc widzimy, że jest to taka, taka soczewka, która ma strzałki w górę. To oznacza, że jak na nią lecą promienie, o takie różne promienie, które są do siebie równoległe, to skupią się w takim miejscu, który nazwane jest ogniskiem F. No i to F to jest właśnie odległość soczewki od ogniska, czyli to F. No to zróbmy, poprowadźmy dwie optyczne linie. No jedna optyczna linia to taka, która idzie faktycznie równolegle do tak zwanej osi optycznej. Jak przejdzie przez obiektyw, to musi iść przez ognisko. Czyli zrobi tak. Och, nawet prosto się ten prowadziła. No i drugą, zastanawiacie się, ojej, skąd wziąć drugą linię? No druga linia to taka, która przechodzi przez środek soczewki. Środek soczewki w ogóle nie ugina, yy, nie ugina światła, czyli promienia. No to jedziemy przez środek. No i tu by się przydała linijka faktycznie, także róbcie to zadanie z linijką, jak już sobie wydrukujecie, yy, bo powinniśmy się spotkać. Aha, po to jest narysowana ta linia, bo się spotkamy w tej linii. No i, i z tego, tam gdzie się spotkały te dwie, te dwa promienie, ja pociągnąłem dalej, rysujemy obraz A prime B prime. Fajnie. No i teraz y, zmienię kolor, tego jeszcze nie robiłem w tym roku, na żółty i zastanówmy się, co się dalej dzieje. No więc co, jak w okularze następuje następnie no, no widzenie. Czyli jakby jest tutaj też napisane, że mm, dla okulara to ten obiekt, który teraz poprawiłem na żółto, jest przedmiotem i my mamy wyznaczyć obraz. Jaka jest różnica między tym pierwszą częścią? W pierwszej części on jakby stał i co więcej znajdował się przed ogniskową F, a w tym razem znajdujemy się jakby wewnątrz ogniskowej, czyli bliżej niż odległość od ogniska do, do okulara. No ale konstrukcja wygląda tak samo, więc po pierwsze lecimy równolegle do osi optycznej, czyli to, a następnie próbujemy przejść przez ognisko. To się stało. No a drugą prowadzimy tak jak wcześniej, czyli przez środek okulara. No ale surprise, surprise, one się rozchodzą i zastanawiamy się, o co chodzi, dlaczego się rozchodzą. No na szczęście w fizyce nic, co się rozchodzi, nie może się złączyć i tak samo tutaj. Jeżeli wam się rozejdą takie promienie optyczne, to pewnie dlatego, że powstanie obraz Taki imagine, czyli po polsku urojony. O, to jest to słowo, czyli on, i to można zobaczyć, jak się po, będzie kontynuowało tą linię, tą linię, a następnie tę, tę linię, tę, tę. No i one się gdzieś spotkają jednak i to będzie tutaj. No i jak już się spotkały, to mówimy, aha, czyli tutaj powstał finalnie obraz obrazu, tak, ten, czyli jakby to był przedmiot, potem był obraz tego przedmiotu, ale ten obraz przedmiotu był przedmiotem dla okularu, no i powstał w związku z tym obraz A, bis, bis, B, bis, bis. I to jest konstrukcja. Widzicie, zapiszcie, zróbcie print screena. Odpowiedź pierwsza tak wygląda. On jest, on jest odwrócony. Ok. Yy, ale to chyba nie szkodzi. Dobra. Co? Jeszcze raz. Tak. Yy, o, tak powinienem zrobić. No to jedziemy teraz dziewięć dwa. Odległość obiektywu do okularu. No i teraz mamy dane, innymi słowy. Mm, to te dane postaram się jakoś przepisać. szesnaście centymetrów, cztery, sześć i sześć jest tutaj. No to lecimy. Ja zaraz to tutaj na, narzucę. Mm, to jest sześć, wszystko jest w centymetrach, ale to nie ma znaczenia w tych zadaniach. To jest cztery, czyli tutaj też będzie cztery. To jest sześć. I to, co jeszcze jest ważne, to to, że ta odległość to bodajże była szesnaście, ale ja mam krótką pamięć. Jest to szesnaście, tak. Tak. Yy, no, szesnaście. Dobra, co, czego będziemy używać? Będziemy używać równania soczewki. I to, co warto pamiętać, to zawsze, że jak jest no, taka soczewka, to ogniskowa jest dodatnia, a jak soczewka jest taka, czyli rozpraszająca, no to to F jest ujemne. Jakie F? No to F, które występuje w tym wzorze. jeden plus x plus jeden przez y e, równa się jeden przez F. To x to, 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 to jest przedmiot, a to jest obraz. No tak jakby w kolejności x, y w alfabecie, przedmiot, a potem się na, po drugiej stronie widać obraz, to jest ogniskowa. No to policzmy to, ja znowu wracam do białego koloru, żebyście wiedzieli, że już nie rysuję. No to w pierwszym przypadku twierdzę, tak, to jest, to jest jakby x w pierwszym przypadku, a to, co ja tu skonstruowałem, odtąd aż do tego miejsca, gdzie one się przecięły, czyli gdzieś tutaj, to będzie y i chciałbym to wyliczyć. I, i zobaczmy, czy tak faktycznie jest. No to wstawmy. Jest tak, x jest sześć, no bo sześć w zadaniu było napisane, że o sześć centymetrów jest oddalony przedmiot od obiektywu. To wpiszmy. jedna szósta plus jeden przez y, to y mamy wyznaczyć, równa się jeden przez ogniskowa, czyli jedna czwarta. Jak to się coś takiego liczy? No jedną szóstą na drugą stronę odejmujemy i mamy, że jeden przez x to się równa jedna czwarta minus jedna szósta. Po to się uczyliśmy na matematyce ułamków, żeby tu mnożyć przez trzy i przez dwa i to jest trzy dwunaste minus dwie dwunaste, czyli jedna dwunasta. O. No i jak to się obróci, to wychodzi nam, że ten y równa się dwanaście. Oczywiście centymetrów, bo wszystko jest w tych samych jednostkach. No to mamy to i powiedzieliśmy sobie, że to jest teraz, ja może zmażę tą, chociaż może nie konstrukcję, ale to jest niepotrzebne już.
Powiedzieliśmy, i to tutaj te, tak długo pociągnięte są niepotrzebne. No powiedzieliśmy sobie, że teraz ten drugi gość jest tak jakby jest, jest, jest przedmiotem dla okularu, czyli przedmiot będzie oddalony o jakieś, nazwę to x prim, no bo tu już mamy drugie, drugie przejście przez soczewkę i ono jest równe, no tak, szesnaście to jest obie-, odległość obiektyw okular i już dwanaście jest zabrane, czyli zostało nam cztery. No i chcielibyśmy znaleźć y prim, czyli gdzie się znajduje obraz w okularze. No to zrobimy dokładnie to samo, czyli jeden przez x prim równa się jeden przez y prim, x prim, y prim i to no, nie równa się tylko plus jeden przez y prim i to się równa jeden przez f prim. No f prim to jest, powiedzieliśmy sobie, sześć, tak? To jest f prim, czyli ogniskowa okularu. Dobra, to wstawiamy. jedna czwarta plus jeden przez y prim równa się jeden przez sześć. I to jest bardzo podobne do tego, co liczyliśmy poprzednio, tylko tym razem jeden przez y prim równa się jedna szósta minus jedna czwarta, czyli właściwie minus to, co wyszło wcześniej, minus jedna dwunasta. Możecie sobie sprawdzić. Czyli y prim równa się minus dwanaście. Oznacza to, że to, co dostaliśmy, skoro jest ujemne, no to jest, jest właśnie tym naszym urojonym, rojonym, no nierzeczywistym, tak, obrazem. No i znajduje się w związku z tym tak faktycznie po tej samej stronie. Tu jest przedmiot, a obraz jest gdzieś tu. I tutaj wyszło nam dwanaście. Ok, policzyliśmy, ale co z tym wszystkim trzeba zrobić? Od czego oni od nas chcą? Chcą obliczyć powiększenie K przedmiotu uzyskane w opisanym układzie optycznym i tu jest taki jeszcze hint, ja go może tutaj przewinę, że to jest iloczyn, iloczyn powiększenia, jakie daje obiektyw i powiększenia, jakie daje okular. No i mam nadzieję, że to z tej konstrukcji, o którą teraz wróciłem, widać, że powiększenie, czyli powiększenie na, na początku, powiększenie obiektywu, to jest x przez y. Dlaczego? No bo tutaj można sobie jakoś te trójkąty zrobić podobne. Konkretnie to ten trójkąt. Może dużo tego rysowania, pewnie już nic nie wiecie, ale, ale może chociaż rozwiązanie będzie. No te trójkąty są podobne, więc, yy, więc powiększenie, a więc stosunek tego do tego ma się jak stosunek, już kolorów mi brakuje, tego do tego. No i stąd mamy powiększenie obiektywu, a z kolei powiększenie okularu to jest x prim przez... A, źle. Co zrobiłem źle? Oczywiście to jest pomniejszenie by było, a teraz jest y przez x, a w tym przypadku Y prim przez x prim. Uff. Czyli mamy te dwa powiększenia, właściwie wszystko jest policzone i teraz, żebyście się nie martwili, czy czasami minus wam tu wejdzie, to bierzcie tu wartości bezwzględne. Jakby, no, nie jest to ważne, czy to jest rzeczywisty, czy urojony obrazek i po której stronie się znajduje. Olewamy minusy, innymi słowy. W związku z tym okular powiększa jak? Mm, tu przypominam, było x prim był cztery, tu było dwanaście, czyli trzy razy okular, a obiektyw robi to sześć, wyszło dwanaście, tak? Było sześć, wyszło dwanaście, czyli to jest dwanaście przez sześć, czyli dwa razy. No i odpowiedź jest więc po tym wszystkich moich bazgrołach, że i to jakimś jeszcze innym kolorem, na przykład a, zielonym, no zielonym, że powiększenie, to ja tutaj jest jeszcze miejsce, tak? Całkowite powiększenie to się równa powiększenie obiektywu razy M jak magnification okularu, czyli to jest dwa razy trzy, czyli sześć. sześć. sześć razy. Czy to wyszło z naszej konstrukcji? Czy to widać? Przewińmy do konstrukcji. No mniej więcej to powinno być sześć razy dłuższe niż to. Może jest. No na pewno to powinno być... A, teraz może będzie lepiej, jak tu przewinę. Tak. No pewnie tak mniej więcej jest. Dzięki wielkie, jak coś pytania na dole.